Czy ja właściwie dobrze sadzę te pomidory? A dokładnie jestem na etapie kopania dziur. Jeszcze nie wszystkie wykopałam. To są dziury. To jest moja stopa, więc widzicie wielkość dziury. A to jest pomidor. Jakby ktoś nie wiedział, to tak wygląda krzak pomidora. Czyli ta zielona część, z której wyrasta to czerwone, co kupujemy w markecie. I teraz można by się zapytać. Taka mała doniczka, taka wielka dziura. Po co taka wielka dziura? No to wiecie co, ja sobie tak pomyślałam, że jak ja takie duże dziury wykopię, to ja sobie do nich nasypię kompostu. Bo okazuje się, przemieszczam się. O, tu jest narzędzie kopania, czyli szpadel. Dobry szpadel. Bo okazuje się, że posiadam kompost. Odkryłam go sobie z tej wierzchniej warstwy i coś tam jest przerobionego. Więc super. Nie wygląda zbyt dobrze, ale jest przerobiony. No i muszę jeszcze wykopać co najmniej 7-8 dziur. I myślę o tym, żeby nasypać kompostu, co będzie trudne, bo nie mam taczki. Mam wiadro 10-litrowe czy 15-litrowe po farbie. I będę musiała to wszystko tachać rękami. Już mnie plecy bolą od podlewania. Trzeba zainwestować w pompę i wunsz ogrodowy. Nie chciałam używać słowa szlauf, bo to takie brzydkie niemieckie słowo. Nawet jakby nie było niemieckie, to po prostu brzydko brzmi słowo szlauf. Zerwał się wiatr, a ja mam spocone plecy. No dobra, to ja idę dalej kopać, bo odpoczęłam chwilę. I jak będę coś dalej działać, to pokażę. No i nasypałam do dołków kompostu. Nie jest to może najlepszej jakości kompost, ale innego nie mam. Więc się cieszę, że jest chociaż taki, bo pomidorki są żarłokami i bardzo lubią, jak się je dobrze nawozi i karmi. W związku z powyższym No, jaki jest, taki jest, ale jest i to najważniejsze. Ale ponieważ no nie wygląda na super ekstra cudowny kompost, to mam tu jeszcze takie coś. Kochani, i to jest śmierdzące złoto, czyli granulowany obornik bydlęcy. Najtańszy jaki był w markecie, który kupiłam, ale widzę, że są fajne wałeczki, więc nie jest jakiś zawilgocony, zamoknięty czy i śmierdzi. A dobry obornik bydlęcy, no musi śmierdzieć, no. No to ja teraz sypię ten obornik. No i będziemy wciskać pomidorki. No, a tu moja najtańsza na świecie siła robocza, czyli darmowa. Patrzcie, jakie ma seksowne nogi. No. Hej kochani. Przyjechałam w sobotę rano na działkę. Przedwczoraj sadziłam pomidory. No i je posadziłam, tak? No i powiem wam tak. To i to są takie niskopienne pomidorki karłowe, te koktajlowe. Tamte to są też moje takie z nasion jakieś właśnie mało owocowe pomidorki, które wysiałam i prowadziłam. A tu ten trupek, ten trupek, ten trupek i tamten trupek. No spójrzcie, to nie wygląda jak pomidor. To nie wygląda jak pomidor. Przepraszam, ale się tutaj muszę przedostać. Zobaczcie na to. Nie, no ja podejdę bliżej, no. No marnie to widzę. To są sadzonki, które dostałam od tutaj pana Działkowicza, których chyba wysiał za dużo, nie przepielił, wyrosły mu w bardzo dużym gąszczu i dostałam je tak po prostu z gołym korzeniem, w ziemi, w reklamóweczce. I one miały bardzo małe systemy korzeniowe. No i ja je na próbę posadziłam. Dam im jeszcze kilka dni, jak nie wstaną, to po prostu je wywalę i albo posadzę moje, bo tutaj mam moje. Przywiezione w pudełku po Whiskasie, bo tak było mi wygodnie. Nie mam koszyka na rower, skandal, muszę zainwestować. Tu są moje też z nasion. Tu jest kolejna ta karłowa taka, widzicie jaka ładna sadzonka, sztywna. Tutaj obok druga, one się przytuliły do siebie i dwie jakieś takie trzy wyższe. Jeszcze mam na balkonie, bo ja w sumie to mam 21 tych sadzonek pomidorów z siewu swoich.
No i tak, albo dokopię jeszcze dziur, bo mam jeszcze chyba 7 czy 8 dziur, ale mogę ich dokopać i zamiast tych, co tam zdechły, idziemy przez mój grajdołek skrótem, kompostnik i pompa. Tu jest moje miejsce do odpoczynku ze śniadaniem. Resztę tych pomidorków, co tam posadziłam, co je dostałam, po prostu zadołowałam, posadziłam w doniczki. I one się w tych doniczkach lepiej trzymają niż te tam w gruncie. Więc ja im tu w tych doniczkach pozwolę jeszcze rosnąć. One tutaj się rewelacyjnie hartują. Muszą sobie same poradzić, ta się przewróciła. Ale muszą sobie same poradzić. Widzicie, jakie to wiotkie, nie? Patrzcie, jakie to chude, wiotkie. Szpaki latają wokół mnie. One sobie muszą tu same poradzić. Są trochę w cieniu, chociaż rano było słonko, po południu też będzie pod tą jabłonką. Ale tak chciałam, żeby tutaj stały... Nie wiem dlaczego tutaj. Takie postawiłam. Myślałam, że po prostu zdechną. A one po półtora dnia wyglądają o wiele lepiej niż te, które zasadziłam, które dostały kompostu. Znaczy, to jest też w ziemi kompostowej, ale tamte dostały też obornika. Inna kwestia, że jeszcze się do niego nie dorwały. Gałęzie do ogarnięcia. Wracamy przez mój grajdół. Ale wiecie co? Kompost. Mówiłam Wam na kawce z haftem, że mam jobla na punkcie kompostu. Ja go muszę uporządkować i podzielić na dwie krypty, że tak powiem. Zatem pomidorki moje fajnie stoją. Nie moje nie stoją. Truskawki. Widzę, że mi wychodzą nagietki w truskawkach. Niech sobie rosną. No i moja sałata. <laughs> Ona w dalszym ciągu nie wygląda reprezentacyjnie, ale dzisiaj z racji tego, że nie muszę latać z konewką, bo wczoraj padało i gleba jest w miarę wilgotna, może pod koniec coś podleję. Na pewno to, co zasieję, to podleję. Ale po prostu poobrywam im te stare liście i rzucę im trochę tego obornika. Niech ona sobie siorbie. Potem jak ona stąd zejdzie, to ja coś innego tutaj pewnie zapodam, więc ten obornik się nie zmarnuje. Na balkonie mam sałatę ładną za to, ale o wiele wcześniej wysianą. Kochani, popatrzcie, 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 jaka radocha. Pierwsza cebulka, druga cebulka, trzecia cebulka, czwarta cebulka. Wschodzi mi w końcu cebula, to jest cebula czerwona, mówiłam wam czerwona. O, wschodzą mi te cebulki. Jak się cieszę. Tutaj, jejku, groszek mi wschodzi. Groszek. W końcu już się bałam. Moje podlewanie się opłaciło. On mi wschodzi. Tak, tu jest chwast. To go wyrwę. O, zaraz. Tutaj fasola, ale fasola jeszcze chyba nie wschodzi. Ona była troszkę później siana, w związku z powyższym damy jej czas. A tutaj groszek. Też jeszcze groszek, też już wschodzi.
Jejku, kochani, jak ja się cieszę. Ale widać, że fajnie wczoraj, nie za dużo, ale jednak popadało na tyle, żeby ta ziemia była dzisiaj rano jeszcze taka fajnie wilgotna. Tutaj widać, że nie było podlewane, bo tu nic nie ma. I ziemia zdecydowanie inaczej wygląda. Tutaj dalej fasola ma być, ale da <laughs> chwasty. One szybko wzeszły, więc ja je dzisiaj wszystkie wypierniczę. Fasola, no nie wschodzi, no później była. Są chłodne noce, fasola nie lubi chłodu, w związku z powyższym nie spodziewam się na razie, żeby o, jak pięknie tam pajęczynka się błyszczy, widzicie? Ja na filmie nie widzę, mi się tu słońce odbija. Gdzie ta pajęczynka? O tu. Patrzcie, jak pięknie opalizuje w słońcu pajęczynka w rosie. Więc fasolkę w przyszłym tygodniu myślę, że będę się przyglądała. Tu też fasolka. Jajeczko. Jajeczko od półtora dnia. Jajeczko nie jest puste, ale jajeczko jest już martwe. Więc ja je ciepnę w malinki. Niech tam natura zrobi z nim co musi. To jest prawdopodobnie jajko kosa. Tak, tu nic nie ma, więc nie patrzę. Tu mam znowu cebulkę i znowu tą samą co tam, na dwa miejsca. I wschodzi. Cudownie. Mój seler. Nawet ten zdechlak. Jak widać, odżywa. Ja mu usunę dzisiaj te stare liście. Por też widzę rośnie. Podlewam, to rośnie. A tutaj tu koper powinien być. Szukamy kopru. Nie wiem, czy to jest koper, czy chwast, ale wiecie co? To jest chyba koper, bo tutaj jest takie zgromadzenie. Więc chyba wzrasta mi koper na późniejszy oczywiście użytek. Walczy z tą ziemią, ale wiecie, rośliny mają niesamowitą moc. Dobra, tam ma być szczypior. Szczypioru jeszcze nie widzę. Ale wiecie co, szczypiorek mi na balkonie też dosyć długo wschodził. Tu ma wschodzić sałata i powiem wam, że no być może tamto jest sałata, być może tamto to są chwasty. Za wcześnie, żeby cokolwiek powiedzieć. Ptasia kupa się nie rozłożyła. Leje mi się z nosa. Od słońca. Ojejku, zmachałam się tym gadaniem. Zatem co, kochani? Ja będę teraz sadzić pomidorki. Co ja mam dzisiaj w planach? Posadzić te pomidory, które przywiozłam. Odchwaścić. Pozbierać trochę zieleniny typu właśnie jakieś tam widzę chwast powoju, jakieś trawy. Takie rzeczy trochę właśnie pielęgnacyjnie na kompost. Może skoszę trochę trawki, żeby też ją wrzucić pod pomidory, żeby je wyściółkować. Tak jak trawa jest wyściółkowana. Co ja gadam? Truskawki są trawą wyściółkowane. No i serducho mi urosło, kochani, jak zobaczyłam ten kiełkujący groszek i cebulkę. Nie jest to jeszcze spektakularne, ale wychodzi.
A jak wychodzi, to jest szansa, że urośnie. Prawie, no nie no, powiedzmy, że mniej niż połowa na razie się przebiło, ale powiedzmy, że niektóre troszeczkę głębiej wcisnęłam, niektóre może były płycej, niektóre może były już trochę podkiełkowane. Zatem jest. Pokażę Wam jeszcze, bo co? Orliki kwitną. O, tutaj jakie ładne coś takiego mi wykwitło. O, jakie to śliczne. Nie mam pojęcia, co to. Jestem w stanie oznaczyć, że kurczę, to wygląda trochę jak jakaś taka ogrodowa odmiana habra bławatka, bo tak ma kwiaty podobnie zbudowane. Dzień dobry, panie Trzmielu. Panie Trzmielu, jak tam będą kwitły moje, ale na mnie nie leć. Będą kwitły moje pomidory, to wiesz, masz tam robotę. I tutaj ten bodziszek przecudnie, ale tu jest dużo chwastów. <laughs> Och, tak, jakbym to oczyściła, to bym miała dużo biomasy. Tylko kiedy? Porzeczki, patrzcie, patrzcie, rosną. Łubin już przekwita. W dziurze nadal nic nie mam. Popatrzcie na to. Jaki on jest urodziwy. Jeszcze z tymi kropelkami. No mistrzostwo. Wytrząsnę z ciebie kropelki, żeby cię słońce nie popaliło, to będziesz cały czas taki ładny. Bardzo mi się kwiaty irysów podobają. Ładny kolor. Ja tutaj, moi drodzy, kiedyś porozsypywałam. Dobra. Nie tyle porozsypywałam, co nawet ciepłam tak pod ziemię i przykopałam. W sensie, że po prostu zasiałam legitnie słonecznik, ale no taki słonecznik, wiecie, jak się kupuje nasionka dla ptaków do karmienia, czyli taki no nieatrakcyjny dla nas za bardzo, ale ja to właśnie zrobiłam z myślą o ptakach. Ale powiem Wam, że na razie nie widzę, żeby cokolwiek próbowało tu wschodzić. Ja nie wiem, jak długo kiełkuje słonecznik. Tu było strasznie sucho. To był pierwszy deszcz, od kiedy ja to zrobiłam, który miał szansę w ogóle cokolwiek te rośliny napoić. Tu jest fajna roślina, nie mam pojęcia, co to za jedna. Ja jestem ciekawa, jak to będzie kwitło, bo wygląda zacnie. Ale wiecie, ja bym chciała, żeby ten słonecznik wyrósł. Tutaj jest dziura, dziura. No, widzicie, taka zruszana ziemia i ja tam pewnie wrzuciłam tych ziarenek trochę. Tak samo tu, ale nic nie wschodzi. Wiecie, no słonecznik jest twardy, ma tą skorupę, musi pewnie tam troszeczkę... Jak mi z nosa leci. To musi troszeczkę popracować, żeby się ten kiełek wydobył. No zobaczymy. Jak będzie, to będzie, jak nie będzie, to nie będzie, trudno. Aczkolwiek, no mówię, chciałabym, ponieważ chciałabym, żeby ptaszki z tego miały potem, późnym latem, na jesień jakąś korzyść. O matko, zobaczcie, ile tu jest chwastów.
U sąsiada latają szpaki i robią straszny raban. Dobrze, ja się zabieram za robotę. Będę Wam robiła update'y, czy coś tam się poprawia w moich pomidorach, czy nie. Jak mi wschodzi. Tutaj dalej nie widzę nigdzie słoneczników. Trudno, nie ma. Za to jest bardzo dużo suchych chwastów. Ja to wszystko dzisiaj zbiorę w rękawicy. Boże, nie wszystko, ale coś tam pozbieram i wrzucę na kompost. Samo zrobię z tą nieszczęsną funkią. Tu mam wodę, ona jest teraz chłodna. Tak, bo po zimie jest chłodna. Będzie się grzała, po południu przelecę jeszcze, jak już troszeczkę przeschnie ziemia, to oblecę i podleję. Ona przeschnie głównie powierzchniowo, bo ta gleba, mimo tego, że... Os, kochani, przyleciały mi szczygły na działkę. Widzicie? Parka szczygłów. Witajcie, kochane. Słaba jakość. Co wyjadacie? Wyjadajcie nasionka chwastów. Jaka jestem szczęśliwa, że mam te szczygiełki tutaj. O, i poleciały gdzieś na drzewka. Dobra, koniec filmu. Dosadziłam moje pomidory. Liczę na to, że się przyjmą. A teraz zabrałam się za oczyszczanie tych starych truskawek. I zauważyłam, no to są bardzo stare krzaczki, wiekowe. Sąsiadka mówi, że czteroletnie. Na truskawki 4 lata, no to to już sporo. I tu jest dużo odrostów takich, widzicie, to już jest niby stare, nie? Ale to jest odrost po prostu z wąsa. I tu taki mam. Pozyskałam, rósł tutaj pomiędzy tymi dwoma krzaczkami. Jeden już też pozyskałam, zasadzę, no i zobaczymy, czy się przyjmą. Bo strasznie mi zależy na tym, żeby odmłodzić, żeby odzyskać te truskawki w dobrej formie, ponieważ są przepyszne. Troszkę owocków będę miała, dosłownie kilka garści, bo są pozawiązywane nieduże, zielone, ale ładnie rosną. Zwłaszcza w tych, widzicie tam, troszeczkę tego jest. Zwłaszcza w tych krzaczkach, których, o tutaj, o patrzcie. Jaka fajna truskaweczka. I tu pod moim zadem też. One mają małe owoce, bo te pierwsze, największe, które się pozawiązywały, no i normalnie w świecie zmarzły. Tu mi wyrasta chyba por.
Chociaż nie wiem, czy por w ten sposób zabiera się za kwitnienie, czy to jest jednak czosnek, ale czosnek, kochani, to jest czosnek. Czyli tu był jakiś ząbek, został w tych truskawkach. Jak ja go teraz z tej truskawki wydobędę? I tam mam jeszcze kilka takich. Patrzcie, ten pierwszy jest mega gruby. No. Pysznie pachnie. To dobrze, bo będę z niego pobierała ząbki i po prostu sobie zrobię swój czosnek na przyszły rok zimowy. I to samo ze znalezionej główki czosnku. Ją podzieliłam. Tu na działkach ktoś wiózł i mu wypadła, mąż znalazł, przyniósł do domu i zamiast ją zeżreć, to ją podzieliłam na ząbki, wsadziłam w listopadzie do doniczki, do dwóch doniczek i mam kilka swoich już czosnków w doniczce i zrobię z nimi dokładnie to samo, co z tymi. Dobra, taki macie mało atrakcyjny kadr. Dobrze, to ja... A, jeszcze posiałam marchewkę. Mąż uwielbia marchewkę prosto tak z grządki, ja zresztą też. No, dobra. To ja walczę z truskawkami i widzę drugi czosnek, który się zabiera za kwitnienie, to też mu urwę kwiatka, żeby szedł jednak w główkę, a nie w kwiatka. No i utknęłam, kochani. Myślę, że przeczekam, no bo nie mam wyjścia. Najgorsze jest to, że moja czerwona błyskawica moknie. Ale mam tutaj ręcznik, to sobie siodełko przetrę. Normalnie zdążyłam w ostatniej chwili zrobić wszystko to, co chciałam. No i patrzę na radar opadów, idzie chmura, bo widzę na niebie też. Z odbiciowością świadczącą o dużym opadzie. No i co? I mówię, dobra, zbieram się, ale zanim zebrałam wszystkie sprzęty, krzesełka i tak dalej, no to lunęło. No i muszę sobie poczekać, aż przejdzie. Ale wiecie co, po tej kilkutygodniowej suszy to aż miło patrzeć na te krople. No, miło patrzeć. Coś czuję, że znowu ten film wyjdzie długi, jak posklejam to wszystko, co ponagrywałam. Słyszycie, jak to wali? No, pięknie. <laughs> Cieszę oczy.
Moje posiane marchewki, posadzone pomidorki i wszystko, co wcześniej jeszcze posiałam, posadziłam, pięknie się teraz podlewa. No i przesadziłam kilka sadzonek truskawek. Ale lunęło. No, mamy tutaj rozszczelnioną rynnę. I jest sobie taki ciurek. A nie mam tu akurat żadnego wiadra, żeby podstawić, bo wiadra są zalane wodą. Deszczówka się trochę marnuje, no ale trudno. Pięknie pada.